Hałasy Solidarności. Benefit na DANNES. Wspieramy SolarDarity, organizującą odnawialne źródła energii dla DANNES. DANNES, czyli Demokratyczna Autonomiczna Administracja Północno-Zachodniej Syrii. Dołącz do nas na mocne koncerty i wyjątkowy film o walce o wolność. Koncerty od dziewiętnastej. Molten Armor, black metal, surowy i bezkompromisowy hałas. Mandat, punk, młoda energia, stare punkowe brzmienia. A później film o dwudziestej pierwszej. Ji bo Azadiyê, prawdziwa historia oporu w Kurdystanie, nakręcona przez Rożawską Komunę Filmową.
Û bi wate.
Dereng mam, ji ber vê dilê min nerehet e. Xweziya min bikariba te baştir nas kiriba.
Lê belê em serî natewînin.
Ber bi Yıktığınız her bir evin taşı, Türk faşistlerin mezar taşı olana kadar da ölmez. Dorpêçê biqelişînin û derkevin. Ji her kesê re behsa şehîdên Sûriyê bikin. Behsa berxwedana Sûriyê bikin.
Wydarzenie to nie tylko muzyka i film. Wpadnij, pogadaj, wypożycz książkę i zaangażuj się. Składka trzydzieści złotych, ale możesz dać więcej lub mniej. Oddolne Centrum Społeczno-Kulturalne Postój, Wrocław, ulica Metalowców pięćdziesiąt dziewięć B. Przestrzeń wolna od alkoholu i środków odurzających.